Subskrybujcie kanał Chylozaura, bo będzie zawsze bardzo dobra robota. A jak nie zostawisz łapki w górę, to jesteś ciota.
Troszeczkę wieje, ale miejsce mam dzisiaj naprawdę bardzo fajne. Jest super pogoda. Wiatr aż tak nie przeszkadza, bo temperatura jest ok. Sprzęt zapakowany, zabieram Minelaba, saperkę i lecę na pole, które czesałem jako jedno z pierwszych z moich filmów. Lecimy! Ziemia sucha jak pieprz. To zbytnio nawet nie ma potrzeby tego nawadniać, czyścić. Strasznie sucha ziemia. Wszystko widać idealnie. Dwójeczka. Kawałek łyżeczki. Ale to jest same linum. Bez wysoki sygnał. 23, 4. Leciutkie. Teraz chyba wentylek od traktorka. Takim motywem sobie radzę z GoPro Hero 7 White. Dlatego, że jest na tyle durnowata, że nie można do niej podłączyć zewnętrznego mikrofonu. Jak wieje wiatr, to mielibyśmy te szumy takie okropne. Tak czy siak nie redukuje żadnych dźwięków z zewnątrz, z otoczenia. Słabo zbiera te z frontu, także bardzo słaby zakup z mojej strony. Nigdy więcej GoPro. Taka plomba teraz. Bardzo długo nie mogłem jej namierzyć. Ale kolejny fancik do torebki. GoPro, stop recording. I znowu dwójeczka. Tylko ta tu jakoś taka bardziej zajechana. Spróbuję ją doczyścić. Polmos! Aaaa!
Kawałek miedziaczka. Myślałem na początku, że łyżeczka, ale nie, to jest tak tutaj rozwarstwione z jednej strony. Ale zielona patynka, więc to jakaś miedziuszka. Przy samych kozich bobkach. Ha, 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 jest! Pierścionek, obrączka, a najprawdopodobniej srebro, 25 biło. O je! Dzień zrobiony. Takie fanty to ja uwielbiam. Woohoo! Sztek blachy, a fajny sygnał był. Normalnie jak na monetkę, 14, taka szybka, stabilna. Wkurzyłem się teraz trochę. Tak to nie miało być. Kawałek dzyndzla. Sygnał 17, przerwany. Wiedziałem, że złom, ale trzeba sprawdzać, nie? Czasem można się zdziwić. Mnogość monet w tym terenie nie jest przypadkowa, ponieważ jako nieliczne, to miejsce jako jedno z nielicznych miało swoją historię potyczek w czasie II wojny światowej. Dlatego czasem tutaj przyjeżdżam. Wyszło już masa monet z okresu II wojny światowej. No i praktycznie każdy wypad kończy się tym, że coś w coinboxie jest. Pakuję szybko sprzęt i zmieniam miejscówkę. Lecę 2 km stąd, albo 3 i będzie troszkę mokro.
Subskrybujcie kanał Chylozaura, bo będzie zawsze bardzo dobra robota. A jak nie zostawisz łapki w górę, to jesteś ciota.
I teraz będę robił te mokradła. Tutaj zawsze było bardzo dobrze. Nigdy nie wracałem stąd bez żadnych monet. A i inne cuda się zdarzały. Akurat nie mi, ale znajomym wpadały klamry po niemieckie i tak dalej. Także teren jest godny do sprawdzenia. Z opowieści osób starszych, którzy tutaj mieszkali, wynika, że wycofujące się oddziały niemieckie w 1945 roku na wiosnę broniły się w tym miejscu około 2 tygodni, zanim już po piętach zaczęli deptać im Rosjanie. No i dobra, działamy. Oj, tu nie ma problemu z fantami. Nawet na oko wychodzą. Tu jest pod korzeniem, ale to jakiś emaliowany, więc dobra, muszę spróbować go wydobyć. Jest garnek. <laughs> Niestety pusty. O, ale ta ziemia jest torfowa i dlatego mocno tutaj śmierdzi. Tu garnek, ale zobaczcie to. O.
Nakopałem się w tym torfie, ale <laughs> zobaczcie, opłacało się, jest lampa. I tylko ją wystarczy umyć i zobaczymy, co jest grane. Wygląda na współczesną w miarę, ale i tak, no fant jest przekozacki. Wiecie dlaczego? Jak ją umyję, to będzie kolejnym fantem, który odrestauruję. Zapodam do środka świeczkę i będę sobie miał na wypady weekendowe Vito, czy tam w urlopie. To tym sobie będę doświetlał przestrzeń poza autem. Taki fant to ja rozumiem. Oby zawsze takie. Tylko nie wiem, gdzie to umyję, bo w tej sadzawce woda co prawda jest, ale wolałbym to pod ciśnieniem, więc może podjadę na myjkę ciśnieniową. Zobaczcie, jaka jazda. Drzwiczki się otwierają. I tam w środku jest miejsce, gdzie można zapodać świeczkę. Widzicie? Kolejny miedziok. Ja już wiem, że to jest fening, ale wyczyszczę go na wizji. Dlatego, że zabrałem w końcu sprzęt ze sobą. Mogę się tym pochwalić. Tutaj głównie takie monety są. No cóż, lecę dalej. Czapki z głów. A teraz usiądźcie, bo <laughs> jak wam pokażę, to nie uwierzycie. Ja już to wyjąłem, ale <laughs> muszę się z wami podzielić tą chwilą, no. <laughs> Widzicie to? Jest maska! <laughs> O, ale jazda. Nigdy nie miałem maski przeciwgazowej. O, nie wiem, czy to niemiecka, czy polska, <laughs> czy jaka. Bardziej mi wygląda jak ta typowa niemiecka. I w tym torfie nieźle się zachowała. Tu jest normalnie gapa, zobaczcie, nie wiem, czy to widać, ja ją wysuszę, ja ją umyję za chwilę. Ja pierdzielę. No, chyba gorzej. Jest! Jest gapa! Mam niemiecką maskę. Patrzcie to, zobaczcie. Nie, nikt mi w to nie uwierzy. Jest cała maska, nie dość, że nie rozwalona, to jeszcze są całe zapięcia. Taki stan. Masakra jakaś. Jadę na myjkę ciśnieniową, dobra, zawijam się. Muszę to wyczyścić. Rozmawiałem ze znajomym i dobrze mnie nakierunkował, żebym nie mył tego jednak na żadnej myjni ciśnieniowej, dlatego że te fanty były w torfie, odcięte od powietrza, dlatego zachowały się w miarę przyzwoitym stanie. Ale teraz, jak są na powietrzu, jak mają dostęp do tlenu, mogą szybko się rozpaść. Zobaczymy, co z tym zrobić. <laughs> To jest dzień! Wygryw! A co tam, założyłem ją na pysk. No cieszę się, no naprawdę, a mam maskę niemiecką. To pewnie też jest jakiś poniemiec. A nawet jeśli nie, to i tak jest zarąbiste. Tak się fanty kosi. <laughs> Po takiej akcji, po takim dniu świat już nie będzie taki sam. No i tak, GoPro nie wytrzymało napięcia i padło. W sumie cały dzień poszukiwań. I co mamy tutaj? 50 feningów. Obrączka srebrna, najprawdopodobniej srebrna. Jak ją wyczyszczę, to może będzie widać jakieś punce. Dwa fenole kolejne. Ja wiem, że wy czekacie na maskę i na lampę, ale poczekajmy to, co było po kolei. Kolejne dwa feningi. I tutaj też fening. Pyk. No ale tutaj mamy rzeczy, których się nie da pobić tak łatwo po prostu. Wyciągnięte z torfu, odcięte, odizolowane od powietrza. To są fanty, które kiedyś oglądałem Olafa Popkiewicza i takie wyciągał. Sobie myślałem, kurde, ile gość ma farta. Dzisiaj ja to trafiłem. Trafiłem to samo. I zobaczcie. Widzicie to? Co za dzień. A ze śmieci to tyle. Od razu do śmietnika. Wypompowany, ale szczęśliwy. Zresztą no chyba sami wiecie, co macie zrobić po takim dniu, po takich fantach. Ja jeszcze to doczyszczę w następnym odcinku. Postaram się wam pokazać, jak to wygląda tak zakonserwowane i umyte jak się należy. Wejdę w kontakt z ludźmi, którzy się tym zajmują. No a wy subskrybujcie kanał, zróbcie to natychmiast. Łapa w górę, żeby mi tu nie było 100, tylko co najmniej z 500. I do następnego. Hej!